Wydawnictwo Prozami przedstawia Krystyna Bartłomiejczyk. Zapisane w gwiazdach. Czyta Alicja Gierłowska. Nagranie Pique Voice Audiobooki. Była 6 rano, gdy Alicja stanęła przed bramą z kutego żelaza. Za kwadrans siódma usłyszała ryk silnika w oddali. Dźwięk narastał z każdą sekundą, aż wreszcie zza zakrętu wyłonił się motocyklista z twarzą zasłoniętą przyciemnioną osłoną kasku. Pędził Yamahą na złamanie karku po pustej ulicy, jakby ścigały go duchy. Brama powoli zaczęła się otwierać. Motocykl zwolnił, czekając, aż ta całkowicie się otworzy. Panie Orlicz! Silnik zawył głośniej, zagłuszając krzyk Alicji, i motocyklista wjechał na posesję. Gdy dotarł na podjazd, zakręcił i stanął przy garażu w głębi działki. Ściągnął kask, odsłaniając czarne włosy. Zeskoczył z motoru i zmrużywszy oczy, patrzył na biegnącą w jego stronę kobietę. Dzień dobry, sapnęła zadyszana, schylając się i opierając rękę na udzie, by złagodzić bolesną kolkę atakującą jej bok. Kiedy wreszcie podniosła głowę, ujrzała wysokiego na jakieś 1,85 m mężczyznę w czarnych, postrzępionych dżinsach i skórzanej kurtce narzuconej na biały t-shirt. Pan Wiktor Orlicz, prawda? Spytała niepewnie. Nie pamięta mnie pani? <laughs> No nie, jestem zdruzgotany. Ależ pamiętam, doskonale pamiętam pana twarz ze zdjęć. Wie pan, mam bardzo dobrą pamięć do twarzy. Z dopasowaniem do sytuacji jest gorzej, prawda? Uśmiechnął się nieznacznie. Nie sądził, żeby go kojarzyła i nie kwapił się, żeby jej o tym przypominać. A oprócz tego, że wtargnęła pani na moją posesję, to kim pani jest? Alicja Różańska, z Pulsu Orzelska. Zostawiłam panu wiadomość, ale pan nie oddzwonił. Pomyślałam, że złożę panu wizytę osobiście. Porozmawiamy? Skoro nie oddzwoniłem, to znaczy, że pani nie powinno tu być. Odparł obcesowo. Ale jestem, czy pan tego chce, czy nie. Gdybym nie chciał, nie weszłaby pani na posesję, wielu próbowało. Pozwoliłem pani. Mogę wiedzieć, jak mnie pani namierzyła? A to takie trudne? Nie jest pan postacią anonimową i nie mieszka w dżungli. Pomijając te szczególiki, to moja praca. Panie Orlicz, powiedziała niecierpliwie, rozmawiałam już w dziwaczniejszych miejscach. Rozmowa na progu naprawdę nie robi na mnie wrażenia. W oczach Orlicza błysnęło nikłe rozbawienie. Otworzył drzwi jedną ręką, a drugą zaprosił Różańską do środka. Ten pozbawiony sztuczności gest miał w sobie coś niedzisiejszego. Zdradzał dobre pochodzenie, dobre maniery i budził sympatię.